W problemie to raczej proste inaczej trzeciej grupy wiekowej wystąpi trzecie LO z Gdańska. Członkowie drużyny to Agnieszka, Magda, Aleksandra, Piotr, Jakub, Mateusz, Grzegorz. A trener to Mateusz Kułak. Zanim zaczniemy wspaniałe występy, poproszę szeryfów o zamknięcie drzwi, a wszystkich Państwa proszę o sprawdzenie, czy telefony komórkowe na pewno śpią. Podczas prezentacji rozwiązania problemu drużyna zgadza się na użycie aparatów z flashem, na filmowanie wideo i nie będzie używać świateł stroboskopowych. Czy sędziowie są gotowi? O. No dobrze. To ja mam swoje 5 minut, a ponieważ obiecałam, że w dowcipach wyręczy mnie drużyna. Czy drużyna ma ochotę opowiedzieć jakiś dowcip?
Zabiorę wam taką troszeczkę dłuższą chwilę. Sytuacja dzieje się w kawiarni. Dżentelmen z wybranką swojego serca siedzą przy stoliku. Podchodzi gustownie ubrany w smoking kelner z kartą menu. No i jako że to jest dżentelmen, na pewno będzie stawiał do pani swojego serca to, co ona będzie sobie życzyła. No i kelner tak wyjmuje menu, patrzy i mówi, czy życzy pan sobie kawy? No i ten dżentelmen, no tak, poproszę. No to się kelner nadal patruje w menu i się pyta, z śmietanką czy bez? I ten dżentelmen tak się na niego patrzy, wstaje, ze zdziwieniem w głosie mówi, ale jak to, bez do kawy?
Mam wrażenie, że będę miała problem w przyszłym roku, żeby sędziować czas. Tak zrobię. Czy sędziowie są gotowi? Czy drużyna jest gotowa? Godzina występu 13:41. Czas start.
Mamo, co ty?
No przecież nie możesz tak iść do obiadu. Co to?
Dziura, mamo! Znajdujemy się teraz w typowym polskim domu, gdzie typowa polska rodzina boryka się z typowymi polskimi problemami. Pozwólcie, opowiem wam historię.
Źle się dzieje, biada nam! Ola Boga, ola Boga, trwoga!
Jakiś problem?
Sławek też trafił z tym pytaniem jak dzik w sosnę. A igła w rzece stoi, jak tamtemu Marianowi włosy dębem stoją. A ten, no, szkarada taka.
Wielorybiec.
Wielorybiec, on je, aż mu się ucha trzęsą.
Nie.
A teraz oczy mam mokre od patrzenia na tę tamę i na śmieciową zaworę.
No to cóż zrobić, no cóż!
A, stop! <laughs> Tak to jest, kiedy własna historia próbuje cię przegonić. W tej chwili, tak. W tej właśnie chwili trwa przyjęcie w remizie. Rada starszych wybrała dwóch śmiałków, którzy rezygnując z rozkoszy zabawy, zdecydowali się uratować świat. I tak oto mamy okazję oglądać dwóch mężnych mędrców, próbujących wszystkimi siłami rozwiązać kwestię śmieciowej zapory.
Sławek! No to wyskakuj z nogawek i leć na po pomoc!
Ale caluśka wieś jest na zabawie w remizie.
No to trzeba by te śmieci wystraszyć i rozgonić.
Sio! Do wody!
Poszła!
Pójdziesz ty!
Nie działa.
Złapmy ją palcami i wyciągnijmy.
Dobra!
Kłamie!
Zostaw, zostaw, zostaw i no kamień na kamieniu z ciebie nie zostanie.
Sławek zaleje nas, ola Boga, jeszcze większa trwoga.
Nie bój żaby. Wiem, co zrobić. Bo pani w agrobiznesie to mówiła, że trzeba pisma pisać. I pisać, i pisać. No więc pisz. Wielebna Izbo i wszyscy jej czcigodni członkowie. Masz to?
Ale co?
Pisz, Franek, no pisz! Mamy problem, stop! Igła w rzece, stop! Woda wrze, stop! Ogólny rympał, stop! Potrzebujemy pomocy, stop! Pozdrowienia, buziaczki i całusy przesyłają Franek i Sławek, stop!
Paczka. Przed użyciem wynalazcy zapoznaj się z ulotką dołączoną do opakowania bądź skonsultuj się z owsikiem. Niewłaściwe wykorzystanie wynalazcy może poważnie zaszkodzić twojemu życiu lub zdrowiu.
Pomoc z wewnątrz!
Jestem z Owsika.
Skąd?
Owsika.
Skąd?
OWSIK. Ośrodek Wodno-Ściekowych Instalacji Kanalizacyjnych. Macie jakiś problem? To macie jakiś problem? O nie!
Dryn, dryn! Dryn, dryn!
Halo?
Wynalazco, spójrz przed siebie.
Kiedy ja tylko rzodkiew widzę.
Zbliż się do niej.
A no super.
Wynalazco! Wynalazco!
Hem?
Jestem Nacia. Jako że mnie uwolniłeś, musisz spełnić moje trzy życzenia.
Muszę.
Tak, muszę. Po pierwsze, primo, zasadź dom mój w życiodajnych glebach brunatnych lub czarnoziemach o wysokiej zawartości koloidów glebowych, bakterii i drobnoustrojów. Po drugie, primo, zraszaj naćmą dnia każdego przy końcu godziny każdej.
Kiedy woda w rzece brudno jest.
Nie przerywaj śmiertelniku! Po trzecie, musisz udrożnić nurt rzeki. Znalazco, spójrz, co widzisz?
Ludzie se aerobują.
Dlaczego mnie gonisz?
Bo chcę, żebyś zaszła!
Ja cię kocham, to
Uratowali!
I tak oto w praktyce działa nasze urządzenie. Rozumiem, że już przekonałem Państwa do zakupu naszego cudownego nawlekatora. Także przygotowałem wszelkie niezbędne dokumenty. Przygotowałem dowody wpłaty, dowody zakupu, paragony, faktury i ubezpieczenia. Ponadto pobrałem również środki z Państwa konta. Gratis do nawlekatora dorzucamy tygodniowy zapas ziemi ogrodowej i ziemi obiecanej.
Ciekawe, ciekawe.
A dla najmłodszych lizak o smaku cebuli.
Przekonał mnie pan do tego, że chcę mieć to urządzenie.
I właśnie dlatego otrzymuje pan 5 punktów promocyjnych w naszej karcie stałego klienta.
Panie! Co pan tu za farmazony opowiadasz? Panie, ja już od dawna używam tej high-tech maszyny z kozak interfejsem, panie. Panie, ma.
No, no.
ABC, OC, panie. BBC, CW, MW, BMW. Wszystko panie ma, wszystko panie ma. Nawet ma kontrolę trakcji, przez to zawsze z odwagą wkraczam do akcji. Panie, śmigam na każdym OS-ie.
No.
Panie, patrz pan. Tu mamy przekładamy olej. Ło, pan przeszło.
No tak.
Panie, wie pan co? Idź pan w las najlepiej, panie. Idź pan w las. Już, pan, dobra, w las. Rodzinko, chodźcie, gdyż obiad zawsze musi być na czas.
Brawo! Dziękujemy bardzo! Wielkie brawa!